Spotkanie edukacyjno-zdrowotne, które całkiem niedawno odbyło się w Wieluniu w ramach tzw. Klubu Pacjenta, to inicjatywa Fundacji Z Sercem do Pacjenta grupy American Heart of Poland, która, jak wiadomo, od marca prowadzi w wieluńskim szpitalu oddział kardiologii inwazyjnej. W Wieluniu był to pierwszy klub pacjenta, ale na pewno nie ostatni.
To jest nasze 21. spotkanie Klubu Pacjenta. Organizujemy takie spotkania edukacyjne w całej Polsce, tam gdzie grupa American Heart of Poland posiada i prowadzi swoje placówki medyczne.
Dlatego Wieluń z oczywistych względów.
Dokładnie tak. Dzisiaj jesteśmy pierwszy raz w Wieluniu, ale spotkamy się już kolejny raz w najbliższym czasie, ponieważ chcemy organizować te spotkania cyklicznie. Chcemy spotykać się ze społecznością lokalną i rozmawiać o chorobach cywilizacyjnych, o aktywności fizycznej, o zdrowym odżywianiu, o tym, na co mamy my realny wpływ w naszym postępowaniu, w naszym codziennym życiu, tak żeby cieszyć się dobrym i długim zdrowiem.
W roli głównej podczas klubu pacjenta w Wieluniu wystąpił doktor nauk medycznych Andrzej Wnęk, kardiolog, szef wieluńskiego oddziału kardiologii inwazyjnej. W krótkiej rozmowie poprzedzającej jego wystąpienie podczas klubu pacjenta był też czas na to, aby zapytać doktora Wnęka o sam oddział, jego dotychczasową pracę w Wieluniu, ale też obłożenie pacjentami. To niestety jest całkiem spore.
Mamy tylu pacjentów, ile w Sieradzu. Nic się nie zmniejszyło. Jestem zdziwiony. Myślałem, że pierwsze miesiące będą z małą ilością pacjentów, czy znacznie mniejszą. No to
Czyli jest pan zdziwiony na minus, to znaczy, że jest więcej niż się pan spodziewał tych pacjentów, tak?
dokładnie tak. Byłem przekonany, że no tak jak każdy oddział, który rozpoczyna, no musi zapłacić frycowe, to jest jakby złe słowo, bo mówimy o leczeniu ludzi, a więc tak naprawdę najlepiej jakby było ich najmniej, bo to świadczy o zdrowiu społeczeństwa. Natomiast no, miesiąc marzec, który już żeśmy zamknęli, niczym nie odbiegł od poprzednich miesięcy w Sieradzu. Taki czas, wiek dla mężczyzn to jest 45 lat w górę. Nie mówię tu o zawale, mówię o ryzyku już związanym z chorobą wieńcową, ewentualnie jego następstwem. Dla kobiet to jest 55 lat w górę. No, to jakby nie da się tak, chciałem odpowiedzieć generalnie, w jakim wieku możemy się spodziewać kłopotów. Oczywiście im więcej tak zwanych czynników ryzyka wystąpienia choroby wieńcowej, o których no to jest na dłuższy wywód, to oczywiście to może wystąpić wcześniej, bo i 30-parolatkowie zdarzają się z zawałem serca, w związku z tym no, ten wiek się obniżył.
Podczas specjalnego wykładu dr Wnęk tłumaczył przybyłym na spotkanie mieszkańcom Wielunia m.in. dlaczego tak kluczowy jest czas przy zawale serca i że dotyka on coraz częściej młodych ludzi.
Hemoglobina jest to główny przenośnik tlenu w naszym organizmie. Jeżeli ktoś ma anemię i ma tej hemoglobiny przy normie od Od 12 do 16 gram procent przy normie ma na przykład 9, to nośników do przenoszenia tlenu pobranego w procesie oddychania jest za mało. Co to powoduje? Że w spoczynku, kiedy nie wykonujemy żadnego wysiłku, najwyżej mówimy do pacjenta, jest pan blady, bo tylko tak rozpoznajemy to, ale przy wysiłku ma objawy typowe jak przy chorobie niedokrwiennej serca. Szybko się męczy, ma duszności, często ból w klatce piersiowej. Trafia na oddziały różne, często ma włączone leczenie kardiologiczne. Okazuje się, że przyczyną jest anemia w tym wypadku, czyli która, jeżeli zrobimy pacjentowi EKG podczas wysiłku fizycznego, wykażemy zmiany niedokrwienne i go pokierujemy czasami błędnie. I takich przykładów mógłbym jeszcze wymieniać. To są choroby na przykład tarczycy, to są choroby zastawki aortalnej i wiele, wiele innych. 20% stanowią te, które wywołują niedokrwienie serca, a nie są związane czysto z sercem.
W ramach wieluńskiego spotkania Klubu Pacjenta uczestnicy mogli też skorzystać z bezpłatnych badań, takich jak pomiar ciśnienia krwi, poziomu cukru we krwi czy analizy składu masy ciała. Była też okazja do indywidualnych rozmów z ekspertami, zadawania pytań na tematy związane ze zdrowiem. Można było również zapoznać się z materiałami informacyjnymi, broszurami czy ulotkami na temat omawianych na spotkaniu kwestii. Dłuższa relacja z pierwszego wieluńskiego spotkania Klubu Pacjenta do zobaczenia u nas w temacie tygodnia zaraz po wydarzeniach. W programie będzie również specjalny wykład doktora Andrzeja Wnęka o zawałach serca, ale też innych kardiologicznych schorzeniach. Zapraszamy.